Dzień dobry drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku bierzemy tak zwanego zwyczajnego rowerzystę, czyli Piotra, ze sobą nie tylko na wycieczkę, ale wpadliśmy na taki pomysł, że przygotujemy go do przejechania ze mną Ultra Ducha Puszczy 250 km naraz bez pauzy. Piotrek, ile najwięcej przejechałeś rowerem jednorazowo?
100 km około.
100 km, więc zobaczymy, jak Piotrek sobie poradzi, a dzisiaj jedziemy na wycieczkę, otwieramy wiosenny sezon. Teraz to się wstydzę, bo przypał. Poznajcie Piotra. Piotr jest tak zwanym typowym rowerzystą, to znaczy nie jeździł do tej pory jakichś wielkich dystansów, co najwyżej wycieczki na rowerze. Panie Piotrze, co to jest za rower? To jest Merida Speedex, czyli jest to rower typu fitness, czyli coś typu szosa z prostą kierownicą.
Merida Speeder 300.
Piotrek przez zimę ostro trenował, użyliśmy mu plan treningowy na aplikacji Trainer Day. Ja Piotra tutaj śledzę cały czas na Stravie, czy wykonuje plan. Póki co trzyma się bardzo dobrze i mówi, że co, pierwsze efekty już czujesz.
Czuję, jest moc.
Zobaczymy dzisiaj, jaka jest moc, jedziemy na wycieczkę. Domagaliście się więcej żony na kanale, więc proszę bardzo.
Od 5 lat no codziennie na śniadanie jemy batony i żele energetyczne, bo kupuję tego na kartony. Ludzie, tak naprawdę to jest ohydne, nie jedzcie tego.
Jak poszła, jak dzik. Widzicie, co te żele dają? Takie triki można robić. 6 km już zrobione, jeszcze Piotrek tylko 244 i już mamy trening zaliczony.
Jakoś leci.
Jakoś zleci. Sytuacja wygląda tak, że mieliśmy wyjechać dzisiaj w niedzielę rano, ale okazało się, że mamy dwa rowery do naprawienia, że jest dużo więcej rzeczy do zrobienia niż myśleliśmy, zwłaszcza w rowerze Piotra uznałem, że to są hamulce z horroru rodem do regulacji, a potem przerzutka, to tamto, potem drugi rower i okazało się, że wyjechaliśmy z domu o godzinie prawie że 16, był plan na 100 km, pierwsze wiosenne 100 km, a wyjeżdżamy blisko zachodu słońca. Ale chyba się na tym kanale przyzwyczailiście, że ja ciągle, jak się potem okazuje, gdzieś wracam do domu w nocy za każdym razem, więc wszystko jest na swoim miejscu. Nie wiem, czy poznajecie, to jest moja droga testowa do testowania oporów toczenia. Ale musimy wrócić tutaj latem, żeby były podobne warunki, wtedy zmierzymy sobie te nowe oponki.
Jestem ciekaw, czy mi napiszecie w komentarzach uwagi co do roweru Piotra, bo moim zdaniem jest na niego stanowczo za mały, na pewno za krótki. Powinien mieć pozycję w dół i w przód, żeby ciężar przenieść mu z tyłka na ręce stanowczo. Ustawiliśmy ten rower jak się dało. Piotrek planuje nim przejechać Ultraducha, natomiast wchodzą tutaj opony maksymalnie 32, jeśli dobrze pamiętam. Ciekawe, co ciekawego da się w tym rozmiarze tutaj wsadzić. Plan jest taki, żeby zdążyć w ładne miejsce na zachód słońca, ale mam wątpliwości, czy to się jeszcze uda. O, i hulajnoga. <laughs> Chyba coraz popularniejsze się stają te hulajnogi. Takie z kołami jak od rowerów zwyczajnych. Pozdrawiam, jeśli ogląda Pawła Hulajnogę, który Wisłę 1200 przejechał na takim sprzęcie, machając nogą. I tak jak Piotrek ma za krótki rower, tak dla odmiany Aneta ma rower za długi. A dlaczego ja wam tak opowiadam o tych rozmiarach rowerów? Otóż byliśmy z Anetą na jej bike sizingu, a przy okazji stwierdziłem, że ja z ciekawości po 2 latach rozwoju ćwiczeń zmieniło się trochę moje ciało, moja pozycja na rowerze, zrobię sobie jeszcze raz bike fitting. Skoro byliśmy na miejscu w sumie, czemu by nie? Jakie tu zaszły nowości w moim rowerze? Może zauważyliście, bike fitter dobrał mi nowe siodełko. Powiem wam, że to jest moje trzecie podejście do doboru siodełka przez bike fittera. Dwa poprzednie były kompletną porażką. To były dwa najgorsze siodełka, jakie miałem. Na tym do tej pory zrobiłem 30 km, ciężko mi się wypowiedzieć, więc będę jeszcze testował. To jest Selle Italia Model Flight, jakoś tak to się czyta, ale w wersji Endurance, czyli z takim grubszym paddingiem. Kształtem teoretycznie ono dla mnie jest fantastyczne, dlatego że ja poszukiwałem takiego siodełka, które z tyłu jest szerokie, a tu ma bardzo mocne wcięcie, a jednocześnie ma duży padding. Być może to będzie strzał w dziesiątkę. Oprócz tego mam mostek dłuższy o 2 cm, bo o tyle poprawiła się moja kondycja, moja pozycja, moja postawa na rowerze i chyba 2 cm niżej. I powiem wam, pomimo tego jest mi dużo wygodniej i czuję też efektywność pedałowania, że mi się zwiększyła. Zobaczymy, jak to się będzie w tym roku sprawdzało na nowym sezonie. A jeszcze wiozę ze sobą taką ogromną torbę, bo dla całego towarzystwa bagaże, bluzy zapasowe, także robię dzisiaj zatragarze w ramach treningu. Zobaczymy, czy uda się dojechać w ładne miejsce przed zachodem słońca.
Mówię wam, jaka radocha, czuć już tą wiosnę w powietrzu. Zaczyna się, już myślę o ultramaratonach, o wyprawach. Pierwsza wycieczka w nowym sezonie i co? Przejazd kolejowy otwarty. To znak, że idzie nowe dobre. A przy okazji też testuję kolejny raz oponki Vittoria Mezcal w terenie. Chociaż co to jest za teren? To są leśne ścieżki, ale zobaczymy, na ile mi pozwalają. Sprawdzimy, czy moja ulubiona lokalna rzeczka Kotomierzyca już się obudziła. Nareszcie niebo ma jakiś inny kolor niż szarobury. O proszę, tu co z drogą zrobili? Też oni chyba wygląda, że leśnictwo tutaj równa te drogi w tym okresie, bo latem to tu jest piaskownica. Tu widzę, ten piach jest taki odgarnięty na boki. Jaka piękna, gładka droga, potem to można śmigać. Szkoda, że nie zdążyliśmy na zachód słońca, ale i tak tu jest cudownie. Wracam do tego miejsca. Będę za nim tęsknił. A Piotrek może i nie ma na razie kondycji, żeby jeździć długie dystanse, ale przynajmniej ma zerwane więzadło, więc wszystko się zgadza. Pani żono, z czym pani ma kanapkę?
Co to za wyrażenie, pani żono?
To jeszcze raz, żono, z czym masz kanapkę?
Mężu, miałam z humusem, ale zjadłam.
Nie macie pojęcia, jak mi tego brakowało. I pewnie jeszcze nieraz będzie, bo to chyba trochę za wcześnie, żeby wam o tym mówić. Ale zapowiada się, że moja życiowa podróż z województwa świętokrzyskiego do kujawsko-pomorskiego poprowadzi mnie dalej na południe, w regiony mniej więcej takie, gdzie jechałem Gravmagedon, więc może jakoś los mnie pcha w tamtym kierunku. Ale o szczegółach jeszcze pewnie porozmawiamy w następnych odcinkach, ale co za tym idzie, będą ciekawe, oj ciekawe odcinki rowerowe. Pamiętajcie, żeby życzyć powodzenia Piotrowi, typowemu rowerzyście, który porwał się na przejechanie 250 km w warunkach niemalże ultramaratonowych. Fantastyczna impreza na początek, będą się tam odbywały gravelowe Mistrzostwa Polski, więc w sam raz na start na początek. Perfekcyjnie. Wiekopomna chwila, Piotr próbuje swojego pierwszego w życiu żelu energetycznego. No nie mów, że ci to smakuje. No i wycięli mi tu lasek. Jak tak można człowiekowi las wyciąć? Szybkie podsumowanie po powrocie, dlaczego w ogóle robiliśmy Anecie bike sizing. Chodziło o potwierdzenie, że to, co wychodzi mi moimi metodami, które Wam pokazałem w filmie, się potwierdzi u specjalisty profesjonalisty. I słuchajcie, rzeczywiście wyszły mi podobne wartości co bikefitterowi, to znaczy, że ta rama jest na nią za długa o jakieś 1,5 cm i sporo za wysoka, jeśli chodzi o stack i reach. Dlatego będziemy szukali dla niej jakiejś ciekawej ramy albo roweru. Zobaczymy. Może wyjdzie z tego jakiś fajny projekcik. A przy okazji stwierdziłem, że jak już jesteśmy na miejscu, ja też zrobię sobie fitting, kolejną próbę doboru siodełka, używając mat tensometrycznych. Co z tego wyszło, czy to się udało, czy to się nie udało. Na pewno czuję się lepiej w obecnej nowej pozycji. W ogóle czuję, że mam takiego kopa lepszego na tym rowerze. Zobaczymy, jak to się wszystko przełoży na jakieś wyniki. A co do siodełka, to dam Wam znać po dłuższym czasie. Póki co wydaje mi się, że jego obecne ustawienie tego nowego siodełka jest niestety zbyt skośne, za bardzo pochyłe i się po prostu z niego zsuwam w przód, przez co przeciążam trochę ręce. Mam w ogóle teraz ustawione więcej ciężaru naprzód. Myślę, że jeszcze wrócimy do tego tematu i to będzie fajny pomysł na jakiś kolejny osobny odcineczek czołem.
Tylko pamiętajcie, na tym kanale ja bym nie chciał, żeby się toczyły dyskusje typu coś jest dla kogoś za drogie, za tanie, że wydaje pieniądze na to czy na tamto. Ja wydaję pieniądze, dzięki temu wy nie musicie, możecie potem ocenić, czy słusznie, czy niesłusznie. Hej!